Cześć i czołem, mister Pig z tej strony. Dzisiaj na warsztat rzucamy sobie e, no, taką beta wersję demo nawet e, gry, która się nazywa Blooming Business Casino, w którym będziemy tworzyć własne kasyno pełne dziwnych, e, jakichś słodkich stworków, które najwyraźniej chcą przepierdzielić całe swoje, e, no, cały swój dorobek życiowy na e, granie w maszynę albo <laughs> rzucanie kuleczką w takim kręcącym się kółku, nie? Wiecie. A potem jeszcze ewentualnie nie dać sobie nóg połamać, bo ktoś stwierdzi, że oszukują, jeżeli im się jakimś cudem udało wygrać. Tak, tak, to jest kasyno, tak <laughs> No dobra, bo tak chyba nie wyglądają normalne kasyna, ale no wiadomo, jak się naogląda tylko głupich filmów, to takie się ma wyobrażenie. Dobra, zagramy sobie w Blooming Business Casino. Będziecie mogli wtedy stwierdzić, czy chcecie grę zwishlistować, e, olać albo zainstalować. Z zainstalowaniem jest taki problem, że to jest playtest i go, do niego trzeba dostać dostęp. I e, no, on jest przyznawany, ale nie aż tak po prostu z automatu, jak to czasem się zdarza. Dobra, pyknijmy jakieś trzydzieści minut, zobaczymy, jak nam będzie szło. Tutaj gra mi powiedziała, że w tym demo to będzie specjalny jakiś tutaj e, scenariusz, którym no prawdopodobnie w normalnej grze tak to nie będzie wyglądało, ale znaczy no, jeżeli chodzi o samą scenariusz rzeczy robienia, nie? Czyli to nie będzie demko, to nie jest po prostu wstęp do gry, tak? O to mi chodzi. No dobrze, e, będziecie mogli także w tym czasie, jak sobie gram, zastanowić się, czy chcecie polajkować albo zasubskrybować kanał, e, bo to pomaga przy, e, no, przy rozwoju kanału. No co ja tu mam więcej powiedzieć. Dobra, e, co tu się dzieje? Mamy... Co to jest w ogóle za ulica? Co to jest? Co to jest Las Vegas? E, mamy pięć kasyn. Czy ja mam jakieś wybrać z, z tych kasyn? Nie wiem, może pierwsze z brzegu. The, The Casinope. Um, The Casinope. Ending up in the desert. Las Ve- a Las Vegas to jest, no przecież, że tak. Um, Okej, tutaj jaki jest client type? Um, czyli tacy przygodni tutaj są klienci. Okej, mamy... Okej, okay. The place is rather quiet, have piece of... Okej, czyli tutaj będą ci <laughs> mobsterzy najróżniejsi, mafia i Goodfellas, wiadomo. E, a tutaj będą staruszkowie, którzy mają, którzy żyją na emeryturze i wrzucają te pieniądze w kasyno. E, tutaj co mamy? The Outfit. No to to ewidentnie będą mobsterzy. Crime Syndicate, wspaniale. Okej, Whiskers Network. Okej.
Okej, mamy zrobić przyjemne kasyno tutaj. Ja troszkę, nie wiem, troszkę mam ochotę zrobić misję, gdzie staruszkowie przychodzą i przepierdzielają swoje oszczędności. <laughs> Spróbujmy to. Okej, co tu się dzieje? Mus-, czy ja muszę zapauzować czas? Zapauzowałem czas faktycznie. Mamy tak, dziesięć, raczej sto tysięcy koła. Co ja mówię sto tysięcy koła? sto tysięcy. E, albo sto koła. No, to tak działa. Ty. Przestań tutaj nie znać się w pieniądze. Mm, <laughs> dlatego prawdopodobnie radzę sobie w życiu tak, jak sobie radzę. Chips currently in the pockets of... Ok, chipsy, elektryk, elektryko, elektryka, no elektryka. Insect produced in the research, ok, czyli mamy do naukę po prostu, mamy pewnie nasz rating, zadowolenie, kli-, ilość klientów, mm, jest zamknięte kasyno, nie mamy pracujących ludzi i cashiera też nie mamy. Mamy piętra, o jest piętro, o to jest piętro, gdzie będziemy łamać kości ludziom na pewno. Jestem pewien, że będziemy tutaj łamać kości ludziom. Znaczy pewnie nie ludziom, tylko zwierzętom, dlatego gra nie będzie ten, jako R-rated, bo będziemy zabijać ptaki i inne takie, wiecie. Nie żeby to można było robić, ja jestem przeciwnikiem bezsensownego łamania nóg ptakom za to, że nie mogą zapłacić, bo przepierdzielili wszystko, co mieli do przepierdzielenia. Dobra, co do mojej mamy? Już więcej nie pierdzielę. E, o pierdzieleniu i przepierdzieleniu. Open Casino, nie? Musimy zatrudnić jakiegoś cashiera. Zatrudnijmy cashiera. Mamy Tess Darnella, Clay Maupena i Joe Wakefielda. Okej. Wszyscy zarabiają mniej więcej tyle samo. No, ten chce więcej breaków. Nie, nie pozwolimy. Break you, break you beauty, workplace beauty, ale poczekaj, czy on ma jakieś lepsze te... To mogliby trochę... To mogliby trochę w, w, tak zrobić ciemniejszym, żeby łatwiej się to czytało, bo jak na razie widzę, że nie jest to aż takie subcio. Mm, fizyka, agility, oni się naprawdę różnią. Czekaj, ja zawsze podliczam całość, czyli tutaj mamy dziesięć, mamy dziewiętnaście, ty masz siedem, osiem, dziesięć, piętnaście, ty masz dwanaście, siedemnaście, czyli Tess Darnell jest najlepsza w porównaniu do wszystkich. Tak, weźmiemy Tess. Zatrudniliśmy Tess, ona sobie tutaj teraz stoi. Ja nie wiem, czy ja nie powinienem jakiś zbudować pewnie rzeczy do, do, do grania, nie? Chyba, bo to kasyno, to trzeba na czymś grać. Ale dobra, tutaj musimy też pewnie kupić Waltera, musimy klerka kupić, kolesia, który będzie liczył hajs. O, wiadomo, że jest z tych ciemnej aparycji takiej, wiesz, szwarc charakter i te sprawy odliczenia pieniędzy, nie? Mm, okej, tak samo zróbmy. sześć, dziesięć, piętnaście, dziesięć, piętnaście, pięć, sześć, jedenaście, piętnaście. Nie ma znaczenia. Czyli co? Bierzemy tego, który jest najtańszy i ma na breaking duration najmniejszy. Tak, będziemy Corey Linda, bierzemy ciebie. Wspaniale. Mm, możemy więcej ich zatrudnić, ale nie wiem, czy to ma sens. Tutaj przyjeżdża, tutaj będą przyjeżdżały dostawy naszych pieniędzy pewnie. Albo wyjeżdżały nasze dostawy pieniędzy. Co tu mamy? Co to, to ja mogę coś z tym zrobić? Generator room. Ok. Możemy robić prąd. E, employee, dobra, to jest po prostu, to jest po prostu bank. Trochę mnie martwi, że nie ma drzwi, ale może najpierw zróbmy właśnie, zróbmy coś. Arcade Arena, mm, bar, break room, card game arena, dice game arena, maintenance room. Mhm, base, basement, basement, basement. Potrzebujemy, potrzebujemy ten maintenance, generator room, security room. Czy ja mogę drzwi wstawić? Ja bym chciał wsadzić drzwi do mojego tutaj tego vaulta. No tak, nie wiem, to są takie potrzeby, które czuję, że są potrzebne. Czekaj, czekaj, czy ja mogę zrobić... E, pyk. I ja bym chciał... Czy ja mogę wyedytować to? E, czekajcie, czekajcie. Hmm, chyba nie mogę. No dobra, no dobra, to idźmy na razie w basemencie. Czekaj, mamy, mamy ten, mamy security room, to nie jest to. Ja bym chciał edytować, czy mogę? Tu mogę edytować, generator room mogę edytować, Vault area nie mogę edytować. No okej, no, no dobrze, powiedzmy, powiedzmy, że się zgadzam. Tu możemy ścianki powsadzać. O, mogę drzwi, drzwi, drzwi. Nie, to jest wall, glass wall, station, Greek barrier, stitches. Eee, chyba jednak nie mogę wstawić drzwi. A trochę za bardzo się podjarałem z tą kwestią. Mm, wsadzimy, idziemy w górę. Musimy zrobić tak. Miejsca do grania na pewno. Zróbmy miejsce do... Tu jest chyba, wygląda to miejsce na fajne miejsce do grania. Arcade Arena. Eee, weźmy tak. Some games aren't about bets, they can all be found here. Ok. Weźmy slots. To chyba podstawa, żeby było tutaj slots. I teraz ja tu muszę rozciągnąć. Ok, tak robimy areę. Ja bym raczej rubber banda takiego tutaj proponował. Two slots machines. Still missing two slots machines. Ok. I musimy wsadzić um, Tutti Frutti slot machine. Spróbuję R-ką. Tak, R-ką obracamy. Będzie jedno Tutti Frutti. Będzie Classic slot machine. Będzie Greek slot machine. Nie wiem, jakie są greckie slot maszyny. I będzie jaki? Jaki? Fortuna slot machine. No to ja nie wiem, czy ja jestem przekonany, czy ja chcę takie. Stacking chair. Every since chair have been... Ok, to jest brzydki chair, a myśmy chcemy, my chcemy jakiś taki ładny chair. To jest small chair. E, czy ja mogę...
A, czyli oni nie mogą się, oni muszą przed tym stać. Ha. Nie wiem, jak się z tym czuję. No ale dobra, możemy wsadzić... O, co to jest? A kolumna... To jest... To będzie się świeciło, czy co? No dobra, weźmy tutaj jakąś lampkę, taką w stylu Art Deco lat sześćdziesiątych. Mm, możemy tutaj wsadzić obrazek, że będą mieli szczęście, ale tak naprawdę nie będą mieli. Co tu my jeszcze mamy? Mam naprawdę dużo rzeczy. Maneki Neko mamy. O, Maneki Neko to na przy wejściu. A nie, mogę tylko w tym pomieszczeniu pokazać. To przy wejściu będzie machał i mówił: wejdź, wejdź, przepierdziel swoją emeryturę, nie oddaj nic z wnukom, nie, oni są niewdzięczni. I tak nigdy nie zadzwonili do ciebie na ten, na dzień dziadka. Mm, dobrze, jakiś kosz na śmieci pewnie byłby potrzebny, zakładam. A, czekaj, pyk. Czy coś, są jakieś takie esencjale, takie rzeczy, które naprawdę są tutaj konieczne? Wiecie, że, że potem kopnie mnie w tyłek, jeżeli tego nie wstawię? Nie wiem. Dobra. E, Tiki Vegetation. O, i weźmy sobie Tiki Vegetation. Pyk. Tak, żeby mogli sobie popatrzeć na Tiki Vegetation, zanim pójdą stracić pieniądze. Dobra, weźmy to, jest ok. Wygląda całkiem, całkiem subcio. Dobrze, musimy na pewno wstawić jeszcze jakieś inne potrzebne rzeczy. Potrzebujemy wstawić break room dla naszych pracowników, ale break room dla naszych pracowników, e, ja muszę chyba do piwnicy zejść. No wiadomo, że nasi pracownicy to raczej będą break rooma robić sobie. Pyk. Mm. Tu, tu. I musimy ściany, podejrzewam, że wstawić. E, jakaś podstawowa ściana. Ha, czemu ja nie mogę wstawić ściany? Create. O, basic wall. O, to to mi chodziło. Pyk, pyk. Mm, tu będzie wejście, pyk. Czyli chyba jakoś tak muszę to zrobić. Czy ja muszę tak? Czekaj, i teraz break. Aha. Co tu się wydarzyło teraz? Mogę, mogę, mogę przestawić? O. Aha, chyba jednak muszę mieć dziurę w ścianie, żeby zrobić te, żeby wstawić... Yy, nie, ja chcę coś zniszczyć. O, chcę zniszczyć ścianę. O, pięknie, pięknie, pięknie. I teraz tak, to jest Tu trochę, to jest trochę janky. Stawianie tych rzeczy mogłoby być trochę lepiej rozwiązane, no ale dobra, nie narzekajmy. E, wstawmy tutaj jakieś fajne rzeczy do breaka, na przykład coucha wstawmy sobie, niech sobie posiedzą na couchach. E, można sobie, no nie wiem, jakieś światło im dajmy, bo są w piwnicy ostatecznie. Jakąś tiki planta, żeby mogli sobie posiedzieć, wiecie, i popatrzeć na roślinki, to odstresowywuje na pewno. E, chyba to jest coś, co jest z tych potrzebnych przedmiotów, ten taki znacznik tutaj, mam wrażenie. Czy jest coś, co mogę im jeszcze dać? Żeby im dać vending machine, żeby ten dostali potem cukrzycy, bo będą się żywić tylko gumiżelkami, nie? O, kosz na śmieci, podejrzewam, że bardzo ważna rzecz. Dobra. Eee. Co? Nie. Czemu te drzwi mi tutaj mnie denerwują? O. What the fudge? Okej. Jest teraz... Nie. Tak, cancel. W dupie z wami. W ogóle nie dostaniecie break rooma. W dupie mam was. No, budowanie ewidentnie coś, nad czym muszą popracować jeszcze zrobić. Jeszcze popracować muszą ludzie. Musimy restrooma zrobić. Zobaczymy, jak będzie budowanie ten, budowanie kibla wyglądało. E, oczywiście, że w przeszklonym miejscu. Pyk. Mhm, on od razu drzwi chce. Mogę, mogę go, mogę tak to zrobić. Czemu on od razu chce, żebym ja drzwi stawiał? Na serio. E, to jest jakieś, jakieś dziwne. Cancel, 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 cancel. Nie no, bo zbudować tutaj coś, co jest naprawdę... To jest umiejętność. Widzę, że chyba jednak... Chyba jednak będzie to nie aż takie, nie aż takie łatwe do życia. Mm, może tak, może tutaj spróbujemy restroom zrobić. Ja wiem, że to może nie jest genialne miejsce, e, ale... Okej, zróbmy to tak. O, o, chyba się uda. Chyba się uda. Tak. I musimy tam wsadzić dwie toalety. Wsadźmy toaletę. Jedną, drugą. E, a to z sinka wsadziłem. Aha, muszę toaletę wsadzić. No dobra, wsadziłem. Tak? Wsadziłem. A, okej, nie, wsadziłem. Teraz i tutaj sinka. O, okej. Okay. Confirm, mamy kibel. A, on sam zrobi ścianę do tego. Okej. Czyli ja tu dałem dupy. O, nie wiedziałem tego. Czy ja mogę to zniszczyć wtedy? Ja bym chciał to zniszczyć. Weźcie to. Pyk.
I pyk. Weźmieliśmy to i teraz może nam się uda zrobić break room. E, pyk, pyk. Tutaj dwa. I tak, no to troszkę zaczyna mieć więcej sensu w tym momencie. E, dobra, szybką kanapę rzucimy, tak, szybkie jakieś taką kanapę, o, taką będą luksusową kanapę mieli. E, tak, weźmy to i okej, niech sobie siedzą, odpo- odpoczywają w tym bardzo przygnębiającym miejscu, no ale przynajmniej jest gdzie posiedzieć, nie? No dobrze, chyba mamy kibel, mamy miejsce do grania, możemy otwierać nasze, nasze kasyno. Jakie mam otworzyć nasze kasyno, powiedzcie wy mi. Tutaj pewnie muszę. Entrance. Open casino! Jej! No, zobaczmy. Jest to trochę słabe kasyno, nie powiem. O, okej. Jesteś nowy w kasyno? Tak. Mm. Okej. coś tam gada o prawach jakichś miejskich. Okej, jasne, pewnie. Jestem tylko narzędziem w twoich rękach. Mhm. Dobra, i co, koniec? Okej, na razie. Uh, get your casino ready for the first clients and open the doors. Otworzyłem the doors. The doorsi są jak najbardziej e, tutaj chętnie zapraszani. O, kasyno wygląda tak naprawdę... O, ktoś przyszedł. A nie, to jest ten klerk. Idzie pewnie siku zrobić. No bo <clears throat> naliczył się pieniądza. Nie. Nie, on sobie postanowił pójść gdzieś. No bo czemu nie? Od razu tutaj... E, o, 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 ja wiem, co ludzie chcą. Ludzie chcą bary. Ludzie chcą na pewno bary. Podejrzewam, że ludzie chcą bary. I musimy wsadzić tutaj bar. Okej, weźmy tutaj, wstawmy bar. O, przyszli pierwsi, pierwsi ludzie już przychodzą. Znaczy, okej, ludzie to dużo powiedziane, nie? O, miejsce na champagne bucket. I no mamy już classic bar, ale mamy jeszcze tiki bar. Ale nie, tiki baru nie będziemy mieli. Możemy wsadzić tutaj na pewno jakieś miejscówę do siedzenia. O, sobie niech sobie tu, ty, mogą sobie posiedzieć. I otwórzmy bar, zatrudnijmy barmana. E, musimy area free drinks. E, ja nie chcę free drinks. Area employees. Ha. Ja bym chciał zatrudnić. Nie. Czemu ja nie mogę... Nie mają operatora, no właśnie.
Czy ja muszę kliknąć po prostu na to i teraz wziąć area employees? Nie, nie chcę free drinks. Może to jeszcze nie jest w grze, może to jeszcze nie jest gotowe, nie? Mm, area beauty, dobra, mają darmowe drinki. Okej, możemy edit? Ja bym chciał to edit, czy ja mogę to? Nie. A. Bo wcześniej mogłem hire clerk i takie rzeczy zrobić, nie? To teraz tu nie mogę. Czy ja muszę, może, mo-, może mogę zatrudnić po prostu kogoś? E, Pit boss personnel, hire. Okej, nie, to jest jakiś pit boss. Nie mam pojęcia, czym jest pit boss. Mamy trochę prospektorów. Mm, financial data. Okej, tutaj jakieś informacje dają. Baseball fan are now visiting the casino. Napierdzielają, grają, grają, grajcie, grajcie, grajcie. No, trochę mało, mam chyba slot machine'ów do tego. E, ciekawe, czy mogę kliknąć sobie na takiego. Tak, Chen Sayer. Ona jest prospektorem, czyli jest tym, e, górnikiem. O, górnicy też tutaj przychodzą? No dobrze, to fajnie, to jest bogata klientela, nie? Jak dobrze wiemy. <laughs> Em, czy ja mogę tutaj... Okej. Ja mogę zobaczyć, czy... O, ktoś tam strzelił do kogoś? Czy coś? Nie, zepsuło się. Ojej, no będę potrzebował maintenance pewnie. E, dobra, wejdźmy do piwnicy i zbudujmy pokój dla maintenance. O, tu jakieś te dinozaury mieszkają. Em, no dobrze, musimy zbudować pokój z maintenance'em. Maintenance room na pewno. E, więc tak, e, pyknijmy. Pyk. O, kla-, no, miejsce dla janitora nie jest jakoś specjalnie potrzebnie wielkie, nie? Niech ma sobie krzesełko do usiąścia i ma sobie lampę. I jest ok. Teraz kliknijmy tu i tak, w Hire Custodian. Musimy custodiana wziąć. Dobra, już tutaj nie będę specjalnie wyliczył, wezmę pierwszego z brzegu. Mm, może po prostu ja nie odblokowałem jeszcze możli-, możliwości zatrudnienia tego barmana, wiecie. E, niech on pójdzie tam to naprawić. Ci tutaj przychodzą siedzieć wszyscy. Czy ja muszę... No, okay. A, dobra, dobra. Ja, ja, trzeba było zjechać na dół i waitera wejść, bo to jest klas, classy, classy joint. To jest naprawdę classy joint. Okej, już, już chciałem powiedzieć, ja po prostu jestem głupi. To nie jest to, że deweloperzy tutaj popełnili jakieś faux pas. Po prostu, po prostu wasz chłopak Pik jest, jest trochę, jest troszkę głupka, głupkawy. Dobra, mamy już wszystko, żeby działało. Możemy naraz zrobić jakieś, może okej, card game. Card game weźmy. Tak, weźmy tak, pyknijmy tu.
A nie, może nie, bo tutaj jest zejście do piwnicy. Tu musimy zrobić w tą stronę i w tą stronę. Ok. I weźmy Basic Blackjack. Na pewno. E, I nie, Fancy Blackjack, nie, wszystko jest Blackjack? Aha. E, ja wziąłem Basic. Nie, jak chcę, jak, jak chcę tego. E, delete. Czy nie. Mo, dobra, potem sprzedam to. Jak chcę fancy, bo to jest fancy klub, nie? To jest fancy. Weźmy tak. Tutaj weźmy lampkę, bo ma, ona jest taka stylowa, bo wszędzie jest taka sama. Możemy sobie wsadzić tutaj e, takie pudełko. Nie wiem, jak się <laughs> pudełko. Ja wiem, że to jest. E, ja wiem, że to jest szafeczka po prostu. E, I zasłonę jakąś tak, żeby wyglądało bardziej fancy i szmency. Um, sell, sell furniture. Sell furniture. Tego nie chcę, bo to nie jest fancy. No dobra, i confirm. I weźmy tak, musimy kupić dwóch krupierów na pewno. Weźmy krupiera tego i weźmy krupiera tego. Pięknie. Czy oni muszą jakoś... Co, czemu on nie pracuje? A nie, no przyszli, przyszli. Oni wszyscy na stojąco będą grać? No to wychodzi, że wszyscy na stojąco będą grać. No ale dobra, nie, nie mi oceniać, czy ktoś lubi na stojąco, czy ktoś lubi na siedząco. Widzę, że bar jest oblegiwany, tak jak zawsze w tego typu miejscach. Możemy edit, możemy rozciągnąć. Jeżeli bar ma być taki, no to fajnie, to zróbmy większy bar. Weźmy jeszcze tutaj, wsadźmy tiki bar. O, tiki bar będzie super wyglądał. Tak, i small tiki chair. Tutaj będzie sobie tiki chair, będą mogli sobie siedzieć i na nich pić, na tiki chairach, patrząc w ścianę. Dobra, jeżeli ten, to wej... O, będą mieli sobie tiki jakieś te. E, dobra, jestem szczęśliwy z tego, z tego wyboru. Mm, kolejnego bartendera weźmy do tiki baru. Tak, o, tiki bar to oczywiście, że tukan musi być. I waitera jeszcze jednego weźmy. Dobra, na, na ślepo kupuję. Może to nie będą jacyś fajni ludzie, no, czy tam ptaki, czy potwory, czy cokolwiek innego. No, przyszli. Czy oni piją faktycznie na tych siedzeniach, czy oni... O, koleś jest jeżem. Koleś jest jeżem. Nie, ale jest myszą pokazana. To jest... A, to jest mysz, która ma afro po prostu. Okej. Myślałem, że koleś jest jeżem. No dobra, grają w gry. E, czy ja mogę jeszcze jakąś grę? Ja może tutaj jeszcze jakiś pokój growy wsadzę. A ten poszedł sobie na breaka. Mm, Bar, mamy to, dice sloty mamy, dice game, tak. Weźmiemy dice game'a, on będzie tu. I musimy wsadzić jedną Greek Crab, Sticky Crabs, Fancy Crabs, bo to fancy bar, więc niech sobie, o, tak. Oczywiście lampa, tu jest jakaś nowa astronaut painting, bo my wspieramy naukę w naszym tutaj establishmencie. Miejsce z barem i krzaczek, żeby móc sobie popatrzeć na krzaczek. Okej. Będzie dużo atrakcji. Weźmiemy dealera, mamy chyba tylko jednego do wyboru. Mm, no dobrze. A, bo to są, mamy tylko trzech dealerów ogólnie dostępnych. Ten chodzi tutaj z walizką pieniądza cały czas. Czy ja muszę jakiegoś ochroniarza zainwestować, czy coś? A, bo on wsyp- wybiera hajs, a wybiera te, wybiera żetony. Okej, czaję. Na jakiejś takiej zasadzie to działa. Mm, trochę mało płacą, płacę ci jak na kolesia, który nosi, jest odpowiedzialny za kupę hajsu, mam wrażenie. To troszkę mało, mało ci, mało pieniądza dostajesz. No ale dobra, jeżeli się godzisz na to, to nie jest moja wina. Mm-hmm. O, mobsterzy przychodzą do mojego kasyna. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Jakże ja szczęśliwy z tego powodu jestem. Ty jesteś citizenem po prostu. Okej. Tak, my wspieramy lokalnych tutaj, lokalne społeczności. E, jak najbardziej. Jesteśmy tutaj tylko po to, żeby wspierać lokalną społeczność. O, ty, waiterzy chodzą tutaj po ludziach, którzy grają. Bardzo dobrze. Oni będą upijali moich tych, moich graczy, żeby bardziej chętnie wydawali hajs. Dobra, może dodajmy coś do odpoczynku. Masz tutaj o, piękną tą. Jak już się nauczyłem to robić, to niech mają jakieś lepsze rzeczy. Czy jakieś telewiz... Czy on przyszedł i on po prostu... Nie, dobra, już myślałem, że nie usiądzie. Myślałem, że on przyjdzie i po prostu będzie siedział. Eee, by type for the area. Nie, decoration, furniture. A, jest dużo podzia- podziałów. Vending machina ostatecznie ci nie, wam nie dałem, bo nie umiałem. I kosze na śmieci wam ostatecznie nie dałem. Dobrze. Możecie sobie... O. Możecie sobie kupić kolę i będę zarabiał na tym jeszcze więcej. Chociaż nie wiem, czy do końca się zarabia na tym. Nadal martwi mnie to, że po prostu stół pełen pieniędzy i żetonów i otwarty safe jest w drzwiach, po prostu bez drzwi żadnych, nie? Najmniejszych <laughs> nawet drzwi. Troszkę nie powiem, nie, nie powiem, mam, małe, mam mały angst z tego powodu mm, życiowy.
No dobrze, ciekawe. Jesteśmy do przodu? Ja nawet nie wiem, czy ja mogę sprawdzić, jak u nas to wygląda. To jest Client Information, Citizen, Worker, The Mob. No przychodzą jacyś The Mob. Show Business nie przychodzi. I Law and Order, o, to jest Not Killing, to jest pan, pani policjantka, która przyszła i mi tam wtedy groziła, nie? Hmm, czy ja mam naukę? Jeszcze na razie nauki chyba nie ma. O, można to rozszerzyć i, i schować. No dobrze, no dobrze. E, no dobra, to jest Growing Business Casino, czy Blooming Business Casino, przepraszam. E, gra jest jeszcze widać ewidentnie w takim wstępnym, wstępnym e, ustawieniu. O, ale jest Platypus, który nie, on nie jest Platypusem, okej. Okay. No dobra, jeszcze pewne rzeczy trzeba naprawić, ale jako Platypus poszedł zrobić siusiu. E, ja widziałem Platypusa, Platypusy są słodkie na żywca, w Australii widziałem. Więc może my jesteśmy w Australii tak naprawdę, skoro mamy taką różnorodność zwierzątek tutaj. Tak, ale gierka okej, ma, to, to jest taki, powiedzmy, że Theme Hospital, tylko że Theme Casino. Szczerze to nie wiem, czy był podobny pomysł zrobiony. No, element zwierzaków, jeżeli chodzi o grafikę, no to nie ma jakiejś tutaj nadzwyczajności, no ale to grafika nie zawsze jest najważniejsza w grach. Ważna jest grywalność i wiele rzeczy, które by można było tutaj dodawać i jakichś dużych, dużo systemów, więc mam nadzieję, że będą tutaj to rozwijali. Ja będę miał oko na tą gierkę. Jeżeli chcecie sobie wypróbować, możecie sobie zgłosić się do playtestu pod linkiem, pod filmikiem, jaki wam tutaj zadałem. No, zawsze daję, nie? Więc tak, do zobaczenia przy następnym. Pa!